17 sierpnia w Bialskim Komunalniku odbyła się prezentacja pracy Marcina i Katarzyny Lubańskich z Fundacji Kreacja Magia Rąk stołu z papierowej wikliny, który właśnie tego dnia wyjechał na trzeci Światowy Festiwal Wikliny i Plecionkarstwa w Nowym Tomyślu.
Chciałbym Państwa bardzo serdecznie powitać w naszym tutaj nowym obiekcie pod nazwą Dom Pogrzebowy z zapleczem socjalno-zbiorowym. W obiekcie, w którym właśnie Fundacja Magia Rąk zgłosiła się do nas z prośbą, aby to właśnie stąd ten stół ruszył dalej w świat. Temat ekologii jest nam bardzo bliski, bo zajmujemy się odbiorem i zagospodarowaniem w szerokim słowa tego znaczeniu odpadów komunalnych. Prowadzimy selektywną zbiórkę właśnie makulatury, tworzyw sztucznych, także my zajmujemy się przetwarzaniem tej makulatury na surowiec, natomiast tutaj Fundacja Kreacja Magia Rąk w sposób artystyczny.
64 państwa, 3 nasze resorty pod agendą UNESCO. Stół powstał 4 miesiące to wyplatałem. Powstał tylko i wyłącznie z gazet niepotrzebnych dalej. Chcemy, żeby papierowa wiklina w naszym regionie stała się takim swoistym produktem regionalnym. Bardzo dużo osób wyplata, ale bardzo dużo się osób wstydzi, co nie? Potrzebujemy dużego lobbingu na papierową wiklinę. Zgłosiliśmy też papierową wiklinę w szkole, na uczelni imienia Jana Pawła II jako forma rehabilitacji. Przyjęło się to z fantastycznym odbiorem.
Pani Katarzyno, kiedyś był Kaszpirowski, ręce, które leczą, a teraz są Lubańscy, ręce, które plotą.
Kręcą. Kręcą rurki. <laughs> Plotą również. Witam Państwa.
Eksportujemy ten stół z papierowej wikliny do Nowego Tomyśla.
Tak, dzisiaj zebraliśmy się tutaj, aby zaprezentować wykonany przez Marcina stół z papierowej wikliny. Marcin go kręcił, plótł przez prawie 4 miesiące. Jest to praca wykonana na Światowy Festiwal Wikliny i Plecionkarstwa do Nowego Tomyśla, za Poznań. Będą tam 64 państwa. My jako ludzie z Białej Podlaskiej stąd reprezentujemy nasz region. Mamy nadzieję, że coś tam ugramy.
4 miesiące męża nie było w domu?
Był, robił to w pracowni. Pracownia jest akurat bezpośrednio przy domu praktycznie, więc no, staraliśmy się gdzieś tam wymijać. Ja kręciłam rurki, Marcin plótł i tak to się odbywało.
Tak to się odbywało. Zadowoleni z efektu?
Jak najbardziej. No, przeszedł nasze oczekiwania, tak bym powiedziała.
Na Facebooku w tym momencie ponad 1200 lajków, pewnie to będzie rosło. To nie koniec tego, co powiedzieliście w tej sprawie, prawda?
Jak najbardziej chcemy oczywiście dalej to rozwijać. Na festiwal, nie jest to ostatnia edycja festiwalu, mam nadzieję, Przy następnej edycji planujemy zrobić coś jeszcze większego. Myślę, że będziemy robić już wtedy we dwójkę. Co? Zobaczymy. Plan jakiś jest, tajemnica jak na razie. Zobaczymy, jak zostanie odebrany ten stół. No, mamy nadzieję, że tak jak powiedziałam, że coś tam ugramy, a ten festiwal już zostanie dostrzeżony, podobnie jak komoda, którą wykonaliśmy 4 lata temu na drugą edycję festiwalu. Wtedy otrzymaliśmy wyróżnienie. Wygrała praca zrobiona przez osoby z Chin. Zobaczymy, jak to będzie.
To zostało wykonane i cieszy wzrok i może być użyte w sposób po prostu fizyczny i potrzebny do pracy. Z wami jestem już od niemalże prawie że od samego początku. Podziwiałem waszą po prostu wytwory, nawet wyobraźni.
Panie pośle, jak wrażenia?
Wrażenie mamy na załączonym obrazku. To piękne dzieło, które zostało wykonane w postaci stołu. Już sprawdzaliśmy. Stół ma pełną wytrzymałość, tak jakby z innego materiału. Ale ja pamiętam od drobnych koszyczków, od samego początku różne dzieła dzięki pomysłowości wykonawców były wykonane. Najbardziej jednak tu trzeba stwierdzić ten fakt, aspekt ekologiczny, gdzie gazeta, która często stanowi przedmiot śmieciowy, może być wykorzystana w piękny sposób. Z drugiej strony, jak mówiłem o papierze wcześniej, jeszcze raz powtórzę to, że papier często pomagał, legitymizował człowiekowi, otwierał drogę do kariery, ale ostatnio często mamy aspekty takie, powiedzmy, medialne, prasowe, gdzie na papierze poniża się człowieka, podaje się półprawdy i tak dalej. A tu w tej chwili papier jest wykorzystany w bardzo pożyteczny, subtelny sposób i wypada tylko wykonawcom państwu lubańskim pogratulować i życzyć, powiedzmy, dalszych sukcesów. A w tej chwili oni są, można powiedzieć, w drodze na ten międzynarodowy przegląd tych dzieł, który będzie w Nowym Tomyślu. Myślę, że jeżeli tam 64 państwa będą się prezentowały, to będą miały z nimi problem, żeby ich pobić, powiedzmy. Uważam, że to są już zwycięzcy.
No i co leśnik myśli o takim sposobie wykorzystania papieru?
Mnie jako leśnika taka inicjatywa bardzo cieszy i podbudowuje. W ten sposób możemy chronić tysiące drzew, drzew, które na co dzień służą człowiekowi, bo planeta nasza w summa summarum ginie. Bardzo dobry pomysł. Już pomysł jest Szeroko znany w powiecie bialskim, wymaga promocji, ale promocji nie tylko miasta, ale powiatu bialskiego, jak również ościennych gmin.
Zachwycony? Zrobiło wrażenie?
Bardzo fajna rzecz. To po pierwsze, a po drugie praktyczna, ładna, estetyczna. Mam osobiście w domu koszyk z wikliny właśnie, który stoi w bardzo honorowym miejscu na głównym stole w salonie.
Niestety u nas teraz dzieci wyjałowiono z wrażliwości, panie pośle. Jeden i drugi. Po prostu dzieci nie mają racji bytu w szkole, tylko stresują się, bo kiedyś były zajęcia z plastyki i tam właśnie można by było umieścić państwa właśnie wspaniałą inicjatywę. Ale niestety teraz tak zrobiono, skrzywda dla dzieci i uważam, że tutaj dzieci uwrażliwiają się na ekologię, po pierwsze, oszczędność i po prostu odstresowują się przy tych zajęciach.
Szanowni Państwo, wszyscy dzisiaj, którzy jesteście zgromadzeni, zostaliście zaproszeni. Chcielibyśmy, mam nadzieję, że Kasia i Marcin to dopną do ostatniego guzika. Zostali ambasadorami kreatywnego recyklingu tego regionu. Dlatego dzisiaj jesteście z nami, te zdjęcia z kamer wspólne mają się przysłużyć promocji tego stołu, działalności Kasi i Marcina, ale również i Państwa. Tutaj no, może Państwo lub Państwo nie powiedzieli o tym, ale ten pomysł i ta kreatywność jest cały czas na sprzedaż. Bo tak naprawdę, mimo że leży proporczyk miasta Biała Podlaska, to to miasto Biała Podlaska, tak jak Panowie słyszeli, no, od 3 marca nie zdołało nawet odpisać na pismo fundacji na temat wsparcia ich wyjazdu. Więc jeśli panowie posłowie, panowie samorządowcy widzą w tym jakiś pomysł, pomyśle ciekawą formę promocji nawet swoich samorządów, to cały czas pomysł jest do kupienia.
Poza stołem na spotkaniu Lubańscy również zaprezentowali zebranym film dotyczący ich pasji.
Zaczęło się od tego, że jako małżeństwo po weselu kupiliśmy sobie pole i na polu mieliśmy zwykłą, naturalną wierzbę, z której robiliśmy maty wiklinowe. Ponieważ była to praca typowo sezonowa, powiedzmy, nie wiem, od kwietnia do października, to na sezon zimowy trzeba było znaleźć coś innego.
Panie Arturze, dzisiaj u Pana w nowoczesnym biurowcu, w oddanym niedawno do użytku, no, ten eksport, nazwijmy to, podlaskiego wyrobu stołu z papierowej wikliny. Ale to nie przypadek. Komunalnik jako firma segregująca odpady, działająca w tej branży i stół z papierowej wikliny jako forma recyklingu właśnie papieru. Dobry pomysł?
Jak najbardziej jest to słuszne naszym zdaniem. My już od wielu lat wspieramy działania Fundacji Kreacja Magia Rąk. Byliśmy sponsorem strategicznym przy pierwszym festiwalu, który został zorganizowany przez fundację i który nawiązywał właśnie do tematów ekologicznych. Sami prowadzimy selektywną zbiórkę odpadów komunalnych od ponad 12 lat w naszym regionie. No i oczywiście zajmujemy się do tej pory odbiorem i zagospodarowaniem odpadów komunalnych w szerokim słowa tego znaczeniu, ponieważ ustawa się zmieniła, więc my też musieliśmy się do tego dostosować. Surowce wtórne są priorytetem, prawda? Także my również tutaj dążymy do tego, aby jak najwięcej odpadów komunalnych mogło poddać się recyklingowi. Także jest to bardzo ważne, a fundacja zajmuje się kreatywnym recyklingiem w sposób artystyczny, więc zwrócili się do nas z prośbą o wsparcie wielokrotnie i staramy się dopingować tym działaniom. Miejmy nadzieję, że uda im się rozszerzyć tą działalność na skalę światową.
My już wiemy o pomyśle, wiemy o fundacji, wiemy, jakie są opinie, ale ciebie, Marcinie, zapytam o dane techniczne tego stołu. 4 miesiące pracy, ile rurek, ile ton papieru, kilogramów papieru, ile czasu, ile nerwów, ile potu, ile złości i opisz, co wyszło.
Złości nie pamiętam, jeśli chodzi o techniczne kwestie, to jest 60 tysięcy skręconych rurek, tych najmniejszych. Gazet nie liczyłem tego, ale to można bardzo fajnie sobie przedzielić. 4 miesiące pracy, wieczorami do pierwszej, drugiej w nocy. Efekt, jak tutaj ci goście, którzy tutaj to widzieli, zadowalający nawet bardzo mocno. Serce aż czujemy, dostaliśmy potężny wiatr w żagle. No i w tej chwili będziemy go pakować i będzie jechał do Nowego Tomyśla na Festiwal Światowego Plecionkarstwa.
On się zjawi, czyli ten stół jutro, 18, a wy zjawicie się w Nowym Tomyślu 20. Jakie tam plany?
Tam plany, 64 państwa, bardzo duża konkurencja plecionkarska. W papierowej wiklinie myślę, że powinniśmy coś dużo, dużo ugrać. W 2016 roku wybrane prace, nie wszystkie, bo wybrane prace pojadą do Brukseli, do Europarlamentu i tam będzie jakaś prestiżowa, prestiżowa wystawa dokładnie. Natomiast w Nowym Tomyślu jedziemy właśnie w czwartek, meldujemy się w czwartek. No i zaczynamy platać.
Nowy Tomyśl, Biała Podlaska, podobieństwa, różnice.
Podobieństwa. Zachód, wschód. Po pierwsze, mamy już podpisaną ze Stowarzyszeniem Plecionkarzy Polskich umowę. Będziemy chcieli, żeby w przyszłości, tutaj gościliśmy Cię przy odprawie stołu znamienitych gości, nakłonić ich do współpracy, co by zabierać maluchy, właśnie do Nowego Tomyśla, pokazywać im pracę plecionkarskie i tak dalej, żeby uwrażliwiać i żeby dzieci tutaj z Białej przyjadą po wizycie w Nowym Tomyślu, zwróciły uwagę, że plecionka to nie jest takie nic, że można fajnie się wypromować.